No niezłe jaja się wydarzyły. Lubię, polecam. Coś pękło. Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa, tym razem ze słonecznej Hiszpanii.
Hola, amigo!
I generalnie plan na dzisiejszy odcinek same znajome twarze, kurczę, w tej Hiszpanii. Ale plan na ten odcinek jest taki, że planu nie ma, więc może ci, co mnie dłużej oglądają, pamiętają jeszcze czwartkowe vlogi?
Ej, bo generalnie Natalia się pyta, jaki jest ten, gdzie jest schowek do kluczyka.
W skrócie to Natalia mówiła, że jest pod domem i była, tylko że nie tym, co trzeba. <laughs> Przepraszam, rozpisać panu plan treningowy?
O Jezu, poproszę.
Ale tanio nie będzie.
Byle skutecznie.
A tego też nie obiecuję. Dobra, wystarczy tyle, żebym później mógł mówić, że z Hubercikiem w Hiszpanii to normalnie co rano gowaliśmy, więc już mam odhaczone za cały wyjazd. Co widzowie, myślicie, że znowu Barcelona to lapoma ciągle? Nie, absolutnie nie, proszę Państwa. Ja załączyłem tryb wakacyjny, zero presji. Jestem tu co prawda chwilowo, ale taki jeden luźny, wiecie, powitalny, szybki pociąg biało-czerwony, ale nie będziemy się dzielili. Uwaga drzewo! Uwaga drzewo! W skrócie, za dużo gadałem, jest lapoma, bo czemu by miało jej nie być, ale ogólnie to nie będę tu siedział, obrzydło mi to miejsce. I mam większą zajawę w sumie na skatepark, więc na pewno będzie sesja na skateparku, może nawet osobny odcinek powstanie na skateparku. I jakiś streetik będzie, ale ogólnie to chillera, utopia i miłego oglądania życzę. Ja taka szybka wieczorna sesyjka na skateparku. Wiktor, czujesz to?
Czuję, czuję.
No, na pewno nie moje ochraniacze, bo są nowe i pachnące, proszę Państwa, naprawdę. Wziąłem nowe, bo stare się już styrały. Ale chyba spoko, co myślicie widzowie? Właśnie skończyliśmy nagrywać odcinek na parku, ten, który już pewnie widzieliście, bo wleciał jakiś czas temu. Ale to nie koniec dla mnie, bo jeszcze my nagramy sobie tam roleczkę na Instagram iPhone'ikiem za sekundę, ale jeszcze jedna akcja mi się tutaj przypomniała, o której chłopaki mówili wczoraj, mnie próbowali podpuścić, ale ja byłem bez ochraniaczu, mam tryb wakacyjny. No nieważne, chodźcie, to wam pokażę. Jest tutaj taka dziwna podbitka, która ma, nie wiem, 30 cm wysokości, nie ma profilu i ktoś powiedział, dawaj flipa, nie? Tak żartobliwie oczywiście, że nie ma szans, a ja wtedy zobaczyłem w tym nadzieję i myślę, że da się z tego zrobić backflipa.
No i normalnie, proszę Państwa, do poziomu kół się dokręciłem, więc wziąłem i zrobiłem, a teraz wracamy nagrywać roleczkę na skatepark.
I piszcie w komentarzach, czy chcecie kącik książula.
A czy chcecie testowanie jedzenia? Ja też nie wiem, czy chcę.
O zakupach pierwszej potrzeby.
Ziemniaki.
Jako święty Hubert polecam Jagera albo również królika. Zależy kto co lubi. To jest nieważne, ponieważ Mateusz Legan ma urodziny, moi drodzy. Palimy świeczkę i kurwa śpiewamy 100 lat. Niech żyje, żyje nam! A kto? Legan! Pomyślności nigdy nie zagaśnie. Nie, pod kolor masz? Zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Pójdę po Tigery. To się nie nadaje na vloga, ale usypaliśmy to.
Da. <laughs> Ale to się naprawdę nie nadaje. Sponsor wylatuje, przychodzi nowy. Cyk. Speedboxik, kibek w prawo, onofik z Tigerem, szarczek, ogromna hopa, mulda, Mateusz, step downik, ogromny step up i quarter, proszę Państwa, na dwie strony. Jak gdzie?
Powoli, ale sprawnie. Tu mięso, tam mięso, a...
A jak się dobrze zarządza, to pracownicy dobrze robią, nie?
Może się dorzucam do obiadu.
Solidny 9.
No jest nieźle. Państwa, co ty robisz? Proszę Państwa, zapraszam na zajęcia z ekonomii. No i co się, Wiktor, wydarzyło w tej Hiszpanii, powiedz wspaniałej?
Kurwa, policja do nas przyjechała.
A z jakiej okazji?
Plan na dzisiaj, moi drodzy, jest prosty, czyli zostajemy jak najdłużej w tej pozycji, w której właśnie się znajdujemy, a koło godziny 20 idziemy nawpitalać się sushi i znów wracamy do tej pozycji, w której obecnie się znajdujemy.
Nie, nie kolego. Bo to może tutaj wyjaśnić, czemu ty o kolacji mówisz, a to nie jest śniadanie.
No więc jest 13:30, wstałem godzinę temu może.
No chciałbyś. A co ci powiedziała Krawcowa?
Że jest to zbyt trudne dla niej.
Wcześniej trzeba zjeść obiad. Sebastian, co powiesz na ten temat?
Burger.
O kurde, to są tego, <laughs> smacznego, jak to mówią.
Dziękuję.
Tam Denis, gdzie jedziemy?
Do Barcelony.
Po co, Denis?
Jeździć na rowerze.
Ale w sumie to jadę zrobić jedną misję, którą nawet nie wiem, czy zrobię. I co, dotarliśmy na te czerwone bęki. Znacie je wy, znam je ja, każdy je zna, taki trochę symbol Barcelony zaraz po Port Forum. Bywałem tutaj w grudniu, bywałem tutaj w styczniu, no i tak zimno jeszcze nie było.
Zielo ma przewagę tutaj.
Bo jest mały czy na... O! Nie tylko jest zimno, ale również wieje. Jest tutaj bank i bank, tak zwany corner, róg, narożnik. Nie front flipa, nie tail whipa, nie bar spina. Chciałbym zrobić tutaj, więc rozgrzeweczka, kilka szybkich jakichś tam strzałów na górę.
Ale się trzeba tutaj, widzowie, napedałować. Opobarek, mega przyjemny bęk. Ogólnie jeden z moich ulubionych bęków tak w ogóle. Nie mogę odjechać, bo mi się tego...
Bo mi się gówno wplątało.
Jeszcze na najeździe bym pana Chińczyka rozjechał. I tyle by było. Dwa zrobię. Git było. Było git. Fajno. Tor downside'ika by się zrobiło, nie? A ja mówię tak. Łatwo.
No.
I przyjemnie. Zajebiście przyjemnie. Tutaj między latarem i drzewami, więc tu by było najlepiej.
Zrobi to normalnie.
Normalny action sports extreme i tyle.
Ale na kornerze beton, beton jeszcze nie. To kusi właśnie, to kusi.
Ciekawy ten beton. Wygląda jak cegły.
Ty żeś łeb masz jak cegła. Ja generalnie to umiem to zrobić. Ja wiem, jak to zrobić. No do 3 razy sztuka, jak to mówią. I na dzisiaj mi styknie. Doszkolę się, wrócę tu, ale... No niezłe jaja się wydarzyły.
Kurwa mać!
Gdzie jesteśmy?
Port Forum.
Jaka temperatura?
Ujemna.
No i... Słoneczna, gorąca Barcelona.
Słoneczna Hiszpania nigdy nie zawodzi, a nie takie.
To gdzie, Adam, jesteśmy?
W słonecznej Hiszpanii, gdzie jest bardzo ciepło.
Czyli ile jest stopni?
No +1.
Ta jazda, jazda, jazda.
Legwanzo. <laughs>
Czy podjeżdżanie do góry po betonie to już street duro? Cudownie się bawię.
Jak się zapowiada dzisiejszy dzień?
Tak. Ciepło, słonecznie i rowerowo. A Paweł, a jak twój dzień się zaczął?
O, dobrze, że pytasz. To w sumie patrzcie. To nagrywamy jakąś ten, jakieś gadki, coś tego?
Jakieś gadki? Jakie masz gadki?
Gadki? Pomarańczowe, z Simpsonów dziś. No, widzowie, przemyślałem swoje zachowanie. W sumie to nawet nie wiem, czy wam to pokazałem wczoraj, ale wrócę tu jak dorosnę. A dzisiaj wróciłem, bo mi się przypomniało, że chciałem tutaj zrobić jeszcze front flipa, więc ja zrobię front flipa dzisiaj tutaj, ale wcześniej zrobię nollie 2 bary przez corner, bo chciałbym mieć to na rolce, klasycznie downside whipa też sobie powtórzymy i będzie fajno. A, miałem tak ładnie zaszurać dla widza, ale nic, teraz zrobię dla widza i dla siebie downside whipa tam.
Downside'ik na takim względnie stromym bęku. Fajnie, lubię, polecam. Paweł Stachak. Ale ten frontal od tych, które robiłem, czyli te, co robiłem z flat dropów, z jakichś bęków na skateparku czy bonerków, on się różni tym, że nie mam tutaj przewyższenia. No i na odjeździe mam drzewa i latarnie, ale już powiedzmy, że tego nie widzę. No inny jest. Mam nadzieję, że mi nie braknie czasu i że z pierwszej będzie elegancko zrobiony, zakręcony, dokręcony, odjechany na dwóch kołach, proszę Państwa. Tego się trzymamy. Wieje wiatr okrutnie. Zimno jest w ogóle. Miała być słoneczna Barcelona, wakacje miało być zero presji, odpoczywanie, bo się namęczyłem. Proszę Państwa, w ostatnim miesiącu ciężko pracowałem, pracowaliśmy. Nieważne, robię front flipa. Ale też kątem oka patrzyłem tutaj na pana. Troszkę mi to rozproszyło, jak wjeżdżałem pod bęk. Ale nie jest tak mało rotacji, żebym się rezygnował. 100% fokus i będzie gitara. Ej, myślałem, że mnie wystrzeli z butów. Dobiło mnie, aż mi się noga z pedała podniosła. Ale fajnie. Udało się nie wdepnąć w kupę, a nie jest tutaj tak łatwo tego uniknąć, bo wszędzie tu jest nasrane, kolokwialnie mówiąc. I
Jak u ciebie w bani.
u mnie w bani nie, bezpiecznie, bezpiecznie. Stary człowiek i morze. I tak to leci. Fajnie jest. I co? Jaki plan na dziś?
<laughs> To behind the scene.
A po kawce?
<laughs> Może na Lapomę.
Powiedz, na co się załapaliśmy.
Załapaliśmy się na mocną akcję trójeczki na bezlądowanie.
Dół, trójeczki w dół. Że niezły fart, właśnie przyjechaliśmy. Ale ziomal Pascal się już któryś dzień do tego zbiera, robił to już rok temu, 2 lata temu i jeszcze nigdy tego nie odjechał, więc akurat w punkt przyjechaliśmy, bo był chyba ostateczny najazd i zaraz będzie walił. Wow! I od razu z barem, nie? Adam?
To ja.
Co robisz?
Zdjęcia.
Tak? Bo ja piję Tigera.
No. O, widzisz. Jeździ albo w tym, albo tylko w tym, nie?
No tu.
Co?
Coś stało?
<laughs> Coś pękło. Tu będziemy, drodzy widzowie, rozkuwać.
Będzie, no.
Tu, o.
Jak jest?
Elegancko jeździmy sobie.
A co wchodzisz teraz?
Synchronizacja to jest bardzo trudna rzecz.
Kogo? Kto? Co? Jak?
Natalia i nasz zagraniczny kolega, którego imienia nie pamiętam, ale ma bardzo ładny rower.
Pochodzenie.
No, więc Natalia się synchronizowała z włoskim kolegą i teraz, proszę Państwa, plan jest taki, że idziemy na basen z gąbkami z Natalią, ponieważ mam tutaj najlepszego na świecie, że wujek Sebastian idzie uczyć Natalię tailwhipa, bo jej się to przyda w najbliższym sezonie crankworksowym i tak, taki jest plan. Jak idzie Natalii nauka tailwhipa?
No, jak widać, uczennica poszła na wagary.
Wzięła i poszła. Tyle z nauki, także tego. No. <laughs> Mateusz, co parę lapsów jeszcze na parku? Nie chce mi się, <laughs> ale niektórzy mają tu większy problem. Nie wolno się śmiać, absolutnie. A tak serio to pytałem Mateusza, bo on najwięcej czasu spędził na parku, na jazdkach, pojazdkach. Mateusz, ale na pewno nie ogarniesz? Przepraszam.
Below, kurwa, subscriber, dzwoneczek i see you next time, boom.
I koniec.